Cześć, tutaj Elfik. Jakiś czas temu Sami nominowała mnie do wyzwania, które zostało wymyślone przez Olsikową, czyli do Stain Challenge. Zabawa polega na tym, żeby nachlapać na kartce jakieś przypadkowe plamy akwarelą, a później, korzystając ze swojej wyobraźni, dorysować coś do nich tak, by powstał jakiś ciekawy obrazek lub obrazki. Okej, zobaczmy więc, jak mi poszło. I oczywiście bardzo dziękuję za nominację. Na samym końcu dowiecie się, kogo nominuję ja. Ostatnio dzięki uprzejmości firmy Koh-i-noor prowadziłam warsztaty malowania kartek świątecznych. Podczas pracy odkryłam, jak genialnym połączeniem są farby akwarelowe i wodoodporne tusze. Te pierwsze są wodorozpuszczalne, więc kiedy chlapniemy na nie tego rodzaju tuszem, pigment się w interesujący sposób odpycha, co tworzy bardzo ciekawy efekt. Pomyślałam, że wykorzystam to do Stain Challenge, żeby wnieść do tego wyzwania coś swojego, czyli ciemne tło. Oczywiście linki do wszystkich akcesoriów znajdziecie w opisie. Kiedy wpatrywałam się w uzyskane plamy, doszłam do wniosku, że wszystko przypomina mi jakąś taką podwodną scenkę. Postanowiłam narysować meduzy, glony, ryby, bąbelki powietrza i nawet podwodnego kameleona. Tak, wiem, że kameleony nie żyją pod wodą. Żeby rysunek był taki bardziej mój, postanowiłam dodać do niego także oczki, czyli takie stworki z pogranicza fauny i flory, które bardzo często rysuję i które stanowią wspólny mianownik dla moich bardziej kreatywnych rysunków. Uważam, że Stain Challenge jest genialnym pomysłem dla osób, które nie mają pojęcia, co mogłyby rysować. Jeżeli szukacie jeszcze jakichś pomysłów, to zapraszam do filmu pod tytułem Jak zacząć rysować oraz Jak rysować z wyobraźni.
Post them now. Beyond despair, she's about to just give in. She doesn't see a way to win, and no one hears her screams. I can see the pain, I can see the
Okej, gotowy obrazek wygląda tak. Okej, w tym filmiku to wszystko. Mam nadzieję, że moja interpretacja Stain Challenge Wam się podobała. I chciałabym nominować do tego wyzwania ILOJLEEN, której kanał znajdziecie oczywiście w linku w opisie tego filmu. Dajcie jej znać, że Elfik ją nominował. Okej, jeżeli lubicie elfy, albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!
Never, never, never have I felt so lost. Oh, never, never, never have I felt so lost.